Z serią Halo łączy mnie ciepła relacja, jednak nie obarczona większym ładunkiem emocjonalnym. Zawsze ciężko było mi się wkręcić w ten setting, nawet pomimo tego, że uważam gry z tej franczyzy za co najmniej dobre, a przy każdej odsłonie bawiłem się przednio. Tym bardziej więc szkoda, że... Przepraszam na chwilę. Halo?
Infinite?
Ale kto mówi?
Ale czy Infinite?
A jak nie Infinite, to kto?
Jak nie Infinite, to moje nazwisko panu nic nie...
Nie no, ta wstawka pojawiła się tutaj tylko dlatego, że lata temu przy okazji recenzji Halo 5 Kłas wyprzedził mnie z sucharem z telefonem. I niestety zdaję sobie sprawę, że większość z was nie jest na tyle stara, by załapać to nawiązanie, więc może wróćmy do standardowego rozpoczęcia. Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja Halo Infinite, ogrywanego przeze mnie na Xboxie Series X, a wydanego także na Xbox One oraz PC-ty. Po raz kolejny przyjdzie nam wcielić się w Master Chiefa i pokierować akcją zbawiania ludzkości, galaktyki i okolic przed kosmicznym zagrożeniem. Akcja zaczyna się kilka miesięcy po zakończeniu części piątej. I tutaj właśnie dla starych ludzi, takich jak ja, przydałoby się krótkie wprowadzenie do tego, co wydarzyło się w poprzedniej odsłonie, bo przyznaję bez bicia, że kompletnie nie pamiętałem nic na ten temat i musiałem wyszukiwać informacji w czeluściach internetu. Sytuacja nie prezentuje się zbyt różowo, albowiem ludzkość dostała sromotny oklep na Halo Zeta, obarczona kompleksem Boga sztuczna inteligencja Cortana została według wszelkich znaków na niebach i ziemiach zniszczona, a wygnani pod wodzą nowego, charyzmatycznego przywódcy dopchali się do absolutnej władzy nad pierścieniem. Sam mistrz szef dryfuje sobie bezwładnie pokonany po bezmiarze kosmicznej pustki, kiedy to natrafia na niego jeden z nielicznych ocalałych ludzkich pilotów, ratując go od pewnej zguby. Nie przejmując się grzecznościami i konwenansem, Chief natychmiast rusza ku powierzchni pierścienia, by jako jednoosobowa armia odbić go z rąk agresywnej obcej rasy, by nie został wykorzystany w formie broni mającej doprowadzić do destrukcji Ziemi. I zarys fabularny jest ogólnie taki se, niespecjalnie wykraczając poza standardy kosmicznego shootera, w którym jako super żołnierz robimy sobie piu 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 do dziwnych stworków. Historia za to broni się całkiem zgrabną narracją. Bo stara prawda mówi, że nawet jeśli opowiadasz, co jadłeś tydzień temu na śniadanie, ale robisz to w sposób niezwykle zajmujący, to słuchacze, czując ducha przygody towarzyszącego kulinarnej ekwilibrystyce, sami zaczną prosić cię o recepturę, tudzież kurs gotowania. Na tym w końcu opiera się medialna figura Roberta Makłowicza.
Mniej więcej. Bardziej mniej. Dlatego też tutaj wszystkie dialogi okraszone są odpowiednią porcją dobrze dobranych emocji. Wierzymy w przedstawiane na ekranie postacie i ich motywacje, potrafimy się z nimi utożsamiać, czy wreszcie mamy chęć im kibicować. Istotne w tym aspekcie jest również to, że autorzy scenariusza nie poszli w przedstawianie bohaterów, szczególnie Master Chiefa, jako pomników bez skazy, którzy dumnie z pieśnią na ustach niosą sprawiedliwość dla pokrzywdzonych. Główni bohaterowie, zarówno drobne grono protagonistów, jak i ich oponenci, przedstawieni są jako osoby pełne wad i słabości, które dzielnie próbują przezwyciężyć. Do tego relacje, jakie kreują się pomiędzy poszczególnymi postaciami, są autentyczne i zajmujące. Szczególnie zwraca tu uwagę ta pomiędzy naszym Spartaninem i bronią, czyli towarzyszącą nam sztuczną inteligencją, której zadaniem było zniszczenie Cortany. Jako obserwatorzy wiemy nieco więcej niż bohaterowie i wyposażeni w tę wiedzę obserwujemy z zaciekawieniem, jak rozwinie się ta nietypowa znajomość. Dialogi pomiędzy bohaterami nie są może obrazem scenopisarskiego kunsztu, ale bardzo dobrze wpisują się w konwencję całości i skrojone są dosłownie na miarę tej prostej opowieści. To wszystko sprawia, że główny wątek schodzi tak naprawdę na drugi plan, a tym, co najbardziej interesuje odbiorcę, są właśnie bohaterowie i ich rozwój na tle całej opowieści. Ale ja tu pitu pitu o jakichś scenariuszach, a przecież kogo to obchodzi? Przecież to jest shooter, mamy robić piu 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 do kosmitów! A trzeba przyznać, że zgodnie z tradycją serii, rzeczone piu piu, będące istotą całej rozgrywki, jest tutaj przednie. Przede wszystkim wrażenie robi potężna rozpiętość arsenału, który obejmuje niemal wszystko, o czym mały entuzjasta eliminowania kosmitów może zamarzyć. Od klasycznych pistoletów, strzelb i karabinów, poprzez wyrzutnie rakiet i snajperki, aż po wymyślną kosmiczną broń emitującą śmiercionośne, kolorowe światełka. Możliwość noszenia przy sobie wyłącznie dwóch egzemplarzy jednocześnie niejako wymusza na nas częste żonglowanie hurtowo rozrzucanym po mapie sprzętem, dzięki czemu jesteśmy w stanie zapoznać się z całym asortymentem narzędzi zagłady. Oprócz tego mamy też naręcze broni stacjonarnych, które możemy odpiąć od stanowiska, siejąc krew, pot i oderwane kończyny w szeregach wrogich zastępów. Również i w temacie pojazdów jest dosyć bogato, ale w tę beczkę miodu wkrada się spora łyżka dziegciu, albowiem sterowanie woła o pomstę do nieba. O ile sprawdza się ono jako tako przy pojazdach latających i ich wszelkich wariacjach, tak wszystkie wozidła poruszające się na kołach sprawiają fizyczny ból, kiedy jesteśmy zmuszeni się nimi poruszać. Na szczęście nie jesteśmy i nie ma żadnego momentu, kiedy gra wymaga od nas poruszania się inaczej niż na własnych opancerzonych nogach. W starciach znaczną zabawę zapewniają też przeciwnicy. Może nie ma ich zbyt wiele gatunków, ale zdecydowanie rekompensują to swoimi działaniami na polu bitwy. Postępują w miarę inteligentnie, a i pod tym kątem każda odmiana znacząco różni się od innych, będąc wyposażona w całą gamę charakterystycznych dla siebie zachowań i postępując zasadniczo dosyć rozważnie, chcąc utrudnić graczowi życie.
Jednak to, co jest dosyć zaskakujące, to sama struktura gry, bo Infinite to gra z otwartym światem. Ale takim otwartym w dobry sposób. Bo pomimo tego faktu zupełnie nic nie przeszkadza w tym, by wesoło podążać za główną linią i bawić się w tym otwartym środowisku w jak najbardziej liniowy shooter. Wszelkie poboczne aktywności zostały jednak skonstruowane tak, że możemy spokojnie zaliczać sobie je po drodze od jednego głównego znacznika do drugiego, poszerzając tym samym nasz arsenał, odbijając pozostałości sił UNSC, które ochoczo rzucą się do walki z agresorem, wspomagając nas w działaniach wojennych, czy odblokowując dodatkowe punkty szybkiej podróży. Szeroko pojęta eksploracja jest w sumie niezbędna do
Oczywiście.
rozwoju postaci, albowiem konieczne do rozwijania naszego dodatkowego sprzętu rdzenie znajdujemy w poukrywanych skrzynkach. I ten rozwój nie jest jakoś specjalnie konieczny, niemniej zwiększenie funkcjonalności chociażby takiej linki z hakiem znacząco uprzyjemnia rozgrywkę, oddając do naszej dyspozycji dodatkowe narzędzia ofensywne, ale również znacząco zwiększając naszą mobilność. Szkoda tylko, że w Spidermanowaniu nieco przeszkadza fakt, że zaczep linki wymaga sporej precyzji, by chociażby wspiąć się na niedaleką skalną półkę. Wracając jednak do formuły rozgrywki, to mnogość aktywności pobocznych potrafi skutecznie odciągnąć nas od głównej linii, nie tyle faktem wymuszania na graczu ich podejmowania, co autentyczną przyjemnością wynikającą z odbijania baz wroga, czy walki z potężnymi przywódcami rozsianymi po mapie. Jak jednak wspomniałem, możemy spokojnie podążać za główną linią, nie zawracając sobie głowy znacznikami na mapie. Problem jednak w tym, że te główne misje są zrobione bez większego polotu. Newralgiczne punkty każdego zadania połączone są prostymi, powtarzalnymi arenami z rzadka okraszonymi jakimś urozmaiceniem. Największym jednak grzechem jest jakaś tragikomiczna klątwa trójki, która potrafi zmęczyć i zniszczyć jakąkolwiek dynamikę rozgrywki. By uruchomić windę, musimy przynieść 3 baterie, by otworzyć wrota, musimy znaleźć 3 przełączniki, niszczymy 3 nadajniki i przechodzimy przez 3 pokoje. Nawet cholerne starcia z bossami potrafią mieć 3 fazy przeplatane walką z 3 falami wrogów. Jesus! Nie zmienia to faktu, że gry doświadcza się niezwykle przyjemnie, czego nie można powiedzieć o wrażeniach estetycznych. Nie chciałbym, byście mnie źle zrozumieli. Infinite nie wygląda jakoś tragicznie. Ba, ono nawet nie wygląda źle. Po prostu nieco rozczarowujące jest, że po roku od wydania przepotężnych konsol nowej generacji, najnowsze Halo, będące de facto wespół z Gearsami wizytówką Xboxa, wygląda zupełnie nie jak najnowsze Halo. I nie będzie specjalnym nadużyciem, kiedy powiem, że na pierwszy rzut oka graficznie nie odbiega od poprzedniej odsłony. Oczywiście ona nadal wygląda przyzwoicie, ale nie ma efektu wow, którego przecież oczekiwalibyśmy od flagowego tytułu danej platformy.
Oddać jednak należy sprawiedliwość, że otwarte przestrzenie imponują malowniczymi krajobrazami i przytłaczają wręcz swoim ogromem. Również oświetlenie jest najwyższej próby, a wszelkie wizualne efekty wystrzałów czy wybuchów potrafią cieszyć oko. Zdecydowanie gorzej jest z wnętrzami budynków czy modelami postaci, które wyglądają dosyć archaicznie. Może to też wina zahaczającej o kreskówkową stylistyki, nie zmienia to jednak faktu, że oczekiwałoby się czegoś lepszego. I to tyle, jeśli chodzi o Halo Infinite. Nawet pomimo tego, że nie oferuje nam wizualnej uczty powodującej ekstazę wszelkich zmysłów, to nadal wyśmienity tytuł z ciekawą warstwą fabularną, ale przede wszystkim diablo grywalny. Dlatego też... Halo?
Infinite ci się podobało. A pies?
A pies ci mordę lizał! Tak. To nie miało najmniejszego sensu. I tą archaiczną myślą kończę. Cześć.